Przed siatkarzami Enei KKS-u Kozienice kolejny sezon drugiej ligi piłki siatkowej. Kozieniczanie ponownie będą rywalizowali w silnej grupie drugiej. Tym razem pod wodzą nowego trenera. Przypominamy, że Marka Grzelczaka, który z zespołem związany był od 10 lat, zastąpił zawodnik KKS-u, a wcześniej Czarnych Radom Michał Ostrowski. W sezonie 2025-26 na naszych zawodników czekać będzie trzech nowych rywali. Jak zawsze zapowiadają się emocjonujące rozgrywki. Teoretycznie z drugą ligą po ubiegłym sezonie pożegnały się Lechia 2 Tomaszów Mazowiecki oraz AZS UWM Olsztyn. Siatkarze ze stolicy województwa warmińsko-mazurskiego pozostaną jednak na tym poziomie rozgrywkowym i znów będą z nami rywalizować. Zabraknie natomiast doskonale nam znanych Sparty Grodzisk Mazowiecki i Necko Augustów, bo obie te ekipy awansowały do pierwszej ligi. Finalnie zmieni się nam trójka rywali. Nowi przeciwnicy to spadający z pierwszej ligi Bas Białystok, Beniaminek Huragan FC Błonie oraz KPS Płock, czyli drugoligowiec, dla którego zmieniła się grupa rozgrywkowa. Ponadto w stawce znalazły się KS Kamper Wyszków, SWK Kartpol Kobyłka, MOS Wola Warszawa, SMS PZPS Spała 2, Pronutiva SKK Belsk Duży, KS Metro Family Warszawa oraz MTS Międzyrzec Podlaski. Szykują się wspaniałe siatkarskie emocje. Liga ruszy już 27 września, a runda zasadnicza potrwa do 7 marca. Pierwsze spotkanie w Kozienicach zaplanowano na 4 października. Zmierzymy się wówczas z Metrem Warszawa. Czekamy na pierwszy gwizdek i już teraz zapraszamy do hali przy ulicy Głowaczowskiej w Kozienicach.
Wycieczki, gra w tenisa, spacery z kijkami, zajęcia w sali fitness. Te i wiele innych atrakcji na wakacje przygotowało Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Jak co roku podczas wakacji w Kozienicach można aktywnie spędzić czas. Przygotowane przez KCRIS propozycje są na tyle różne, że skorzystać z nich mogą mali, jak i całkiem duzi mieszkańcy naszego miasta. Szczegóły zainteresowani znajdą na plakacie oraz na stronie i fanpage'u Kozienickiego Centrum. Jak widać, możemy chodzić z kijkami z KCRIS, brać udział w turniejach sportowych, uczestniczyć w zajęciach fitness oraz pojechać na wycieczkę rowerową i autobusową.
Nie zabraknie też dużych wydarzeń sportowych o randze ogólnopolskiej i międzynarodowej, jak chociażby międzynarodowy wyścig dookoła Mazowsza, którego ostatni etap odbędzie się właśnie u nas, 26 lipca. A 16 i 17 sierpnia zaplanowano kolejną już edycję zmagań triatlonowych. Szczegółowe informacje na bieżąco zamieszczane są na stronie www.kceris.pl oraz na fanpage'u Kozienickiego Centrum.